Cześć, witam Was ponownie na warsztacie. Dzisiaj zaprezentuję Wam przygotowanie i ustawienie siewnika monosem do pracy. Mamy tutaj podczepiony model NG Plus 4, czterorzędowy, z podsiewaczem nawozów oraz podsiewaczem mikrogranulatów. Jest to w pełni mechaniczny siewnik. Wszystkie ustawienia tego mechanicznego siewnika ustawimy dzięki aplikacji Monosem, która jest dostępna zarówno w internecie, jak i aplikacje dla wszystkich systemów operacyjnych. Pierwszym punktem jest poprawne zagregatowanie siewnika z ciągnikiem, czyli wypoziomowanie siewnika w pozycji roboczej. Podłączamy wałek WOM ciągnika. Musimy dać stałe obroty 540 obrotów na minutę. Monosem nie wymaga montażu wakuometra. Musimy jedynie zapewnić stałe, nieprzerwane obroty na poziomie 540 obrotów na minutę. Potrzebujemy jeszcze zasilanie z gniazda KOBO dla naszego kontrolera wysiewu, który będzie czuwał nad pracą siewnika. Drugi etap. Przystępujemy do regulacji naszej sekcji wysiewającej. Rozpoczynamy od ustawienia głębokości lokalizacji nasion. Służy do tego to oto pokrętło. Wskaźnik informuje nas, na jaką głębokość aktualnie ustawiamy. Wartość A to jest praca najpłytsza, wartość I to jest najgłębsze umieszczenie nasion. Jeżeli ustawiliśmy już naszą głębokość pracy, przystępujemy do regulacji rozgarniacza brył, gdyż jego ustawienie jest zależne od naszej głębokości pracy. Pamiętajmy również o ustawieniu tylnego bloku kółek dociskowych do naszych warunków polowych. Regulację docisku regulujemy tym oto pokrętłem. Możemy także zmienić rozstaw względem obydwu kół poprzez regulację, zmianę położenia tulejek dystansowych. Jeżeli już wykonaliśmy ustawienie głębokości pracy, ustawiliśmy pracę rozgarniacza brył i tylnego bloku z kołami dociskowymi, zostało nam tylko zamontowanie tarczy wysiewającej w aparacie. Tu mamy kompletną tarczę wraz z mieszadłem z mosiądzu. Dlaczego z mosiądzu? Gdyż nie występuje zjawisko elektrostatycznego przytrzymywania nasion. Tarcza ma dolegać na całym swoim obwodzie do teflonowej białej uszczelki z tyłu. Montujemy nasz zgarniacz, selektor i montujemy pokrywę aparatu wysiewającego. Nasza sekcja została przygotowana do pracy. Pamiętajmy, że przy pierwszym przejeździe w polu sprawdzamy, jak nasze ustawienia są realizowane w ziemi. Rozpoczynamy etap trzeci, czyli ustawienie aparatu wysiewającego i przekładni dystansowej pod nasze ziarno kukurydzy. Wsypujemy ziarno do zbiornika i włączamy turbinę na 540 obrotów na minutę. Po zamontowaniu tarczy wysiewającej w aparacie musimy pamiętać o ustawieniu naszego zgarniacza. Chodzi o to, by jedno ziarno było na jednym otworze tarczy wysiewającej. Jego zadaniem jest właśnie ustawienie tego pojedynkowania nasion. Przesuwając wartość na plus, oddalamy ząbek zgarniacza od otworu tarczy. Na minus wprowadzamy, że przysłania nam część otworu tarczy. I to ustawienie powinno być wykonywane dla każdej odmiany danej rośliny, którą wysiewamy tym siewnikiem.
Przechodzimy do ustawień naszej przekładni dystansowej. Wykorzystamy do tego aplikację Monosema, którą już mam zainstalowaną. Wybieramy model naszego siewnika. W tym przypadku jest to Monosem NG Plus zawieszany, rama Typ 5, czyli przekrój 5 cali. Przekładnia dystansowa. Mamy przekładnię standardową do 5 cali. Wprowadzamy obwód koła. W naszym przypadku jest to 219 cm. Liczba otworów na tarczy jest 30. Jeżeli nie wiesz, ile otworów ma Twoja tarcza, w tylnej stronie ma fabrycznie wygrawerowane dane. W tym przypadku tarcza kukurydziana to jest to DN3050, czyli 30 otworów o średnicy 0,5 cm. Obsada na hektar. Chcemy wysiać 85 tysięcy roślin na hektarze. W rozstawie 75 cm. Oblicz. Program podpowiada nam ustawienie B3, gdzie teoretyczna obsada wyniesie 86 tysięcy ziaren na hektar. Jest to jak najbardziej prawidłowe, gdyż musimy założyć, że w każdym siewniku o napędzie mechanicznym występuje zjawisko poślizgu kół. Przedstawia nam się wizualizacja ustawienia i to nasze ustawienie wprowadzamy do przekładni dystansowej na siewniku. Łańcuch mamy zluzowany. Dotychczasowa pozycja kół zębatych zgodnie ze schematem była na B2. To znaczy dolna zębatka z literami ABC jest nieruchoma. Zmianę przełożeń wykonujemy poprzez przełożenie łańcucha na przełożeniach kół zębatych przy założeniu, że górna zębatka jest ruchomą. Czyli dokonujemy na trzecią wartość od lewej strony. Liniujemy nasz napęd, wstępnie mocujemy, zwalniamy napęd i wykonujemy kilka obrotów kołem, żeby łańcuch i koło zębate uległy wyliniowaniu. Po położeniu się dokręcamy naszą śrubę blokującą. Kolejnym etapem ustawienia siewnika jest przygotowanie do pracy podsiewacza nawozów. Również wykorzystamy do niego aplikację Monosema, lecz pamiętajmy, tu trzeba przeprowadzić odpowiednik próby kręconej i musimy przygotować nasz siewnik, podsiewacz nawozu do próby kalibrażowej. W tym przypadku jest to ustawienie A1. Po wprowadzeniu wybieramy nasz model siewnika, podsiewacz nawozów, napęd mamy mechaniczny z kołami zębatymi, ogumienie 6,5 na 80 razy 1,5 i wprowadzamy nasze dane. Obwód koła mierzyliśmy przed chwilą, wynosiło 219 cm.
Po 50 obrotów koła z jednego dozownika wysypało nam się 800 gram nawozu. Rozstaw międzyrzędzi w kukurydzy mamy 75. Pożądaną dawkę 150 kg na hektar. Chcemy zaaplikować naszego nawozu. System podpowiada nam ustawienie B1 113 kg. Niestety jest to za mało. Kolejne przełożenie C1 154 kg na hektar. Jak najbardziej jest odpowiadające. Stracimy jeszcze kilka kilo z tytułu poślizgu kół siewnika. Ustawiamy nasze przełożenie napędu podsiewacza na wartość C1. Ustawienie A1. Dolna zębatka na 1, górna na A, czyli ta największa. Luzujemy. W przypadku, jeżeli nie będziemy wykonywali podsiewu nawozów, możemy łatwo i szybko rozłączyć napęd podsiewacza na sprzęgiełku, na przeniesieniu napędu. Jeżeli Wasz siewnik jest wyposażony w opcjonalnie podsiewacz mikrogranulatów Mikrosem, też należy go skalibrować. W tym celu musimy, tak samo jak w przypadku podsiewacza nawozów, ustawić wstępne ustawienie do próby kręconej, czyli dolna zębatka na 12 zębów, środkowa B na 30 i po prawej stronie zębatka C na 12. I to jest przełożenie wyjściowe do próby kręconej. Resztę robimy w aplikacji. Przechodzimy na nasz siewnik. Aplikator Mikrosem insektycydowy. Napęd ma mechaniczny z kołami zębatymi. Obwód koła mierzyliśmy wcześniej, to 219 cm. Po 50 obrotach kołem z naszej rurki sypowej wysypało nam się 125 gram nawozu. Rozstaw 75 cm. Pożądana dawka mamy 10 kg na hektar. Aplikacja podpowiada nam, że optymalnym rozwiązaniem będzie przełożenie A dolnej zębatki na 12, B zębatki środkowej na 25 i zębatki C na 12. Wtedy teoretyczna dawka na hektar naszego nawozu mikrogranulatu wyniesie 11 kg. Ostatnim punktem naszych ustawień jest przygotowanie i sprawdzenie naszego kontrolera wysiewu. Pamiętajmy, wszystkie ustawienia, czyli dawka podsiewu nawozów, mikrogranulatów, ustawienie obsady roślinnej wykonujemy na siewniku.
Kontroler wysiewu, jak sama nazwa wskazuje, kontroluje tylko pracę siewnika. Monitor CS30 daje nam informacje takie jak prędkość roboczą, odstępy między ziarnami w rzędzie, obsadę na hektar. Jest to na podstawie odczytu z fotokomórek. Co musimy wykonać jako operator, to wprowadzić ilość rzędów, rozstaw i system automatycznie nam wyliczy szerokość roboczą. Możemy wprowadzić także alarmy. Tu wprowadzamy procentową rozbieżność od obsady wyliczonej przez komputer do spadków. W środkowej linii obsada pojawia nam się po przejechaniu kilkuset metrów w polu. Jest to średnia z odczytu fotokomórek i od tej średniej z odczytu fotokomórek wszystkich sekcji będą wyliczane nam alarmy po przekroczeniu ustawionego progu, w tym przypadku 15%. Możemy oczywiście w każdej chwili ten próg zmienić na wyższy lub też niższy. Menu liczników. Tutaj mamy do wyboru kilka liczników, które włączamy lub wyłączamy. I typowe ustawienia, jasność i głośność komunikatów. By nasz siewnik, a właściwie jego kontroler wysiewu prawidłowo zliczał obsianą powierzchnię, oprócz ustawiania mu szerokości roboczej, na jakiej pracuje, jest też nam potrzebna prawidłowa informacja o prędkości, z jaką się poruszamy podczas pracy. Siewnik wykorzystuje czujnik impulsowy, który zlicza nam obroty z wałka sześciokątnego, który przechodzi przez bloki kół napędowych. Przy pierwszym uruchomieniu należy wykonać kalibrację czujnika prędkości na 100 metrów. W tym oknie odbywa się kalibracja czujnika prędkości. Musimy pamiętać, że w tym przypadku kalibrujemy na 100 metrów. Sterownik CS30, CS30 Comfort. Starsze kontrolery wysiewowe w poprzednich latach CS1200, 3000, 5000. Tą czynność wykonujemy nie na 100 metrach, tylko na 133 metrach. To będzie na tyle, jeżeli chodzi o przygotowanie siewnika monosem do pracy w polu. Teraz zostało nam tylko wyjechanie na nasze pole i sprawdzenie, czy nasze ustawienia są realizowane prawidłowo. Czyli trzeba sprawdzić, czy nasze ustawienie głębokości roboczej się sprawdza, czy rozgarniacz brył jest ustawiony tak jak chcieliśmy, czy docisk kół nam odpowiada. Ustawiamy znaczniki, czy to na środek ciągnika, czy na koło ciągnika. Te czynności musimy wykonać już w polu. Powodzenia!